I godzina piętnasta trzydzieści pięć. Już jestem tyłem do garaży, bo już przesyłkę odebrałem. I lecimy teraz szybko po mamę, żeby się nie niepokoiła. No ale tak jak mówiłem, Halinka jest. I tam pewnie podejdzie. Może będzie próbowała dodzwonić się do mnie. Najpierw będzie zadzwonić do Hani, a Hania da numer telefonu. No ale miałem nadzieję, że jeszcze zdążę na ostatnie momenty mszy pogrzebowej. A ładna pogoda, ale no sucho. No, potem jak wrócimy, to szybciutko zrobimy mamie tylko kolacyjkę i potem ja obowiązkowo na spacer, bo dzisiejszy dzień miałem mocno, mocno zajęty, bo położyłem się spać o godzinie trzeciej. Wstałem o godzinie szóstej, bo i już mama wstała, a słońce wstaje w pół do szóstej. Także mama już była dobrze wyspana. Yy, umyłem sobie yy, włosy. Zrobiłem pierwsze śniadanie, potem drugie śniadanie. Po drugim śniadaniu yy, zrobiłem postrzyżyny. I po postrzyżynach znów musiałem umyć włosy, żeby zmyć te drobiazgi obciętych włosów. No i potem zupka. Po zupce pozmywałem i zaraz brałem się za drugie danie. No i po drugim daniu szybciutko ubieranie i wyjście do świątyni. I pomimo tego wszystkiego bardzo szybkiego wykonywania tych czynności, no nie zdążyliśmy na, na nabożeństwo koronki, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo tak mama sobie dłużej odpocznie i jest nie tylko w kaplicy, ale w samej świątyni. To nawet lepiej nam się trafiło, niż jakbyśmy byli tylko na samym nabożeństwie koronki, które, tak jak mówiłem, trwa u naszego proboszcza dziesięć, no może dwanaście minut. A dzisiaj, dzisiaj to chyba i tego nie było, bo, bo był jednocześnie yy, pogrzeb. Także zasuwam szybciutko do świątyni.